Czy lubimy zmiany? Nie wiem, czy znasz takie stare chińskie przysłowie, które jest też przekleństwem, obyś żył w ciekawych czasach. To znaczy w czasach, w których jest dużo zmian. Czy kiedy jesteś gdzieś na wakacjach, leżysz sobie na plaży i jesteś szczęśliwa, masz obok siebie bliskich ludzi, masz poczucie spokoju, poczucie dostatku, wszystko ci się dobrze układa, to chcesz jakichkolwiek zmian? Kiedy żyjesz sobie spokojnie, masz dobrą pracę albo zarabiasz w swojej firmie, masz rodzinę, wszyscy są zdrowi, to czy chcesz jakichkolwiek zmian? Kiedy dobrze nam się powodzi, to niektórzy z nas wręcz modlą się o to, żeby nie było żadnych zmian. Natomiast są sytuacje, kiedy okazuje się, że dalej już nie uciągniemy. Virginia Satir, która była terapeutką rodzin, miała takie powiedzenie, że <laughs> mój kot właśnie wszedł do papierowej torby. <laughs> Okej. A zatem Virginia Satir miała takie powiedzenie, że ludzie nie lubią zmian. Nie lubią ich i nie chcą. I musi naprawdę dużo się wydarzyć, ponieważ chcą się zmieniać dopiero wtedy, kiedy jest tak źle, że już nie mogą ze sobą wytrzymać. I kiedyś zasłyszałam taką opowieść o zmianach. Rzecz dzieje się na dwóch posesjach sąsiadujących ze sobą. Na każdej z tych posesji mieszka pies. Ma wygodną budę, to są bardzo dostatnie posesje. No i którejś nocy jeden z tych psów zaczyna strasznie wyć. I ten drugi słyszy to, wykazuje cierpliwość, ale w pewnym momencie mówi, no przez płot do niego tam krzyczy: hej, co ty tak wyjesz? A ten drugi odpowiada: wyję, bo mnie boli. A co cię boli? No to odpowiada ten, który wyje: a mnie boli. To ten się pyta, to czemu nie możesz się przenieść w inne miejsce? A ten, który wyje, odpowiada: no tak, to mnie jeszcze nie boli. I to jest dobra metafora na to, jak my czasami w życiu działamy.
Kiedy nie jest jeszcze tak źle, że nie możemy już całkowicie wytrzymać, to łudzimy się, że coś się zadzieje w zewnętrznym świecie, albo że ktoś nas bardziej zrozumie, albo że ktoś się dla nas zmieni, albo że szef zacznie nas bardziej szanować, albo że zacznie nam więcej bez powodu płacić. Po prostu mamy mnóstwo złudzeń, że coś się zadzieje bez naszego działania. Marzenia są cudowną rzeczą, ale jeśli sami nie weźmiemy swojego życia w swoje ręce, to często nic się nie zadzieje samo. Oczywiście, jeśli jesteś na etapie, że jesteś absolutnie szczęśliwa i wszystko w twoim życiu się dobrze układa, to po co cokolwiek zmieniać? W treningach mamy taką zasadę, jeśli coś dla ciebie działa dobrze, to po prostu rób tego więcej, ale jeśli coś nie działa, zacznij robić coś innego. 29 lutego rozpoczynamy trening z hipnozy eriksonowskiej. To jest hipnoza, która służy temu, aby werbalnie współpracować z podświadomościami innych ludzi i umieć trafiać do nich ze swoimi ideami. Mogłabyś zapytać, po co mi takie narzędzie? Ale jeśli na przykład masz dziecko z problemem jakimś, być może już dorosłe dziecko, które na przykład za dużo pije albo zażywa, to wtedy szukasz pomocy, jak do niego trafić, aby przekonać go na przykład do tego, żeby poszedł się leczyć. Być może masz też w relacjach z innymi jakieś konflikty. Takie narzędzie, które służy temu, aby trafiać do podświadomości drugiej osoby, potrafi zdziałać naprawdę dużo dobrego. Zatem jeśli poczujesz, że masz potrzebę albo że chcesz sama się zmienić, zacząć poprawnie, efektywnie rozmawiać ze swoją podświadomością, to serdecznie zapraszam.